Czołem ludziska, witajcie w kolejnym ósmym sezonie z The Escapists. Mamy już 8 sezonów, Jesus, jak ten czas poleciał. Najważniejsza rzecz, The Escapist dzisiaj, w piątek 13 ma swoją premierę. Jak widzicie, ja jeszcze mam wersję V099, ponieważ nagrywam lekko wcześniej, a dokładnie rzecz biorąc dzień wcześniej, przed premierą. Także, no niestety nie mam dostępu do najnowszej, do tej wersji oficjalnej wreszcie. Ale nie traćmy czasu na pierdoły, skupmy się na rzeczach ważnych. Przede wszystkim, jeśli nie wiecie, czym jest The Escapists, zachęcam was, żebyście kliknęli w lewy przycisk, który odeślę was do sezonu pierwszego i poznacie grę od podszewki. Natomiast jeśli wiecie, o co chodzi, ale nie chcecie oglądać całego wstępu, w którym będę prezentował, prawda, wyniki ankiety, czyli prezentację imion na podstawie waszych, czyli widzów, głosów i propozycji, będę również opowiadał historię głównego bohatera i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli nie obchodzi was cała ta zabawa, możecie przejść od razu do rozgrywki, klikając przycisk po prawej stronie, po mojej prawej, po waszej prawej. Prawej? Prawej. Dobrze, a jeśli jesteście dalej ze mną, no to czas na prezentację, mamy tego sporo, więc jedźmy. Przede wszystkim nowości. Co nowego doszło od momentu, kiedy ostatni raz widzieliście The Escapists? Przede wszystkim achievementy! Wreszcie pojawiły się achievementy! Chociaż one są różne, bo czasami jest achievement taki rzeczywiście fajny, czyli na przykład ucieknij z każdego więzienia. To jest moim zdaniem fajny achievement. Nabij 100 siły, nabij 100 prędkości, coś w tym stylu. Ale są również takie achievementy jak na przykład zapchaj toaletę 50 razy. Fajnie i powodzenia, żeby komuś się chciało 50 razy chodzić do kibli, wrzucać losowe przedmioty i zatykać. Także, <laughs> no co kto lubi, tak? Achievementy dla każdego. Nowe więzienie! Camp Epsilon, czyli właśnie to więzienie, które będziemy ogrywać tym razem. Jeśli nie wiecie, nie jest to HMP Iron Gate. Jest mała zmiana, ponieważ twórcy właśnie na samym końcu wydali zupełnie nieprzewidywane przez nikogo więzienie, które właśnie nazywa się Camp Epsilon i w niego będziemy teraz grać. A HMP Iron Gate, czyli najtrudniejsze więzienie w grze, zostanie nam na sam koniec, jako zwieńczenie całej historii blaszaków. Tak, no i jeszcze jest cloud saving, ale to taki mały tam dodatek, że się zapisuje, prawda, w Steam Cloudzie, więc spoko. Dobrze, to tyle ze wstępu. Zacznijmy grać. Mam nadzieję, że jak wejdzie oficjalna wersja, to znowu się nie zrobi taka sieczka, jaka zrobiła się ostatnio, czyli za każdym razem, kiedy wchodzi nowy update, kiedy już gram, to się potem okazuje, że jest jakaś niezła jazda z ludźmi, którzy zmieniają w ogóle cele nagle i zupełnie są gdzie indziej niż byli. Dobrze, oczywiście nie ma tylu skórek i jab na więźniów, żeby co chwila dawać kogoś nowego. Chyba każdego już z osobna przeleciałem. Znaczy, <laughs> o, to źle brzmi. Każdego wybrałem, więc wydaje mi się, że weźmiemy sobie jeszcze raz na przykład... Niech to będzie Blondas.
Niech będzie Blondas i Blondas ma oczywiście ksywkę Szpara, jak dobrze wiecie. No i jedną z rzeczy, o którą pytałem was i prosiłem w ankiecie, to żebyście podali mi swoje propozycje na historię Szpary. Kim on jest, jakie ma powiązanie z blachą. Zrobiłem z tego zlepek różnych pomysłów i teraz prezentuję wam historię Szpary. Szpara swą ksywkę zawdzięczał nie tylko szerokiej na trzy spacje przerwie między zębami, ale również temu, że bez problemu przeciskał się między szczelinami. Taką miał wątłą posturę. Hobbystycznie był piromanem i sporadycznie podpalał agencje towarzyskie, dzięki czemu mógł wchodzić do nich za darmo. Dokonywał tych czynów jednak tylko wtedy, kiedy naprawdę mu się paliło. Nikt, a w szczególności Siara, lider szajki, do której należał, nie wiedział, że Szpara jest wtyką blachy. Przemycał dla niego falowane blaszki, niezwykle rzadki surowiec, z którego blaszaki produkowały falowane auta. Była to oczywiście jedynie przykrywka do ich ciemnych interesów. Szpara nigdy nie był w więzieniu, ale sporo czytał, słuchał i wyciągał wnioski z opowieści o niesamowitych ucieczkach. Miał przeczucie, że ta wiedza kiedyś stanie się użyteczna. No i nie mylił się. Podczas jednego z przemytów został zdemaskowany i groziło mu dożywocie w HMP Iron Gate, najbardziej rygorystycznym więzieniu na świecie. I tak by się pewnie stało, gdyby nie sam Blacha, który pociągnął za kilka sznurków, ze trzy urwał, i załatwił Szparze nieco lżejszą placówkę. Camp Epsilon. Czy teoretyczna wiedza Szpary sprawdzi się w praktyce? No więc właśnie, o tym się przekonamy w sezonie 8. Pytanie brzmi również, czy Szparze uda się uciec w magiczne 13 dni, piątek 13? Co chwila jakiś więzień ucieka w 13 dni, więc zobaczymy. A propos jeszcze tej liczby 13, to oczywiście twórcy zrobili bugfixy na szczęście, więc już nie będzie takiej opcji jak problem z tym, że dni przeskakują, kiedy się pójdzie po 12 spać, albo że będą same nożogrzebienie jako części dealów. Także mam nadzieję, że wszystko będzie działać. Mamy 3 więzienia kustomizowane, czyli takie niezwiązane z główną tutaj linią więzienną, że tak to nazwę. Osobisty rekord, no tak nie wszędzie, oczywiście te rekordy mi tutaj będą pokazywać się. I też bardzo ubolewam nad faktem, że nie będę mógł mieć wszystkich achievementów, a najważniejszego, a przede wszystkim najważniejszego achievementu, czyli uciekł z każdego więzienia, no bo niestety nie rejestruję grami. Dopiero teraz zacznie rejestrować moje postępy. Więc jak widzicie, HMP, Iron Gate, Iron Gate to jest najtrudniejsze więzienie dostępne. Nie mam pojęcia, jakiej trudności jest Camp Epsilon. Ja się dowiemy właśnie za chwilę. I zobaczymy, czy uda się uciec w 13 dni. Tego nikt nie wie, nawet ja tego nie wiem. Dobrze! Szanowni Państwo, najważniejsza rzecz, gwóźdź programu, trumna programu, albo wręcz całe stado nieumarłych programu, czyli nazewnictwo strażników i oczywiście więźniów.
Ale oczywiście zanim jeszcze poznacie te imiona, przedstawię wam szybko parę statystyk. Statystyki na pewno spodobają się Dudiemu, więc pozdro Dudi. Przede wszystkim, szanowni moi drodzy kochani widzowie, wysłaliście mi 309 zgłoszeń. Masakrycznie dużo. Dzięki wam wszystkim za to, że tak aktywnie uczestniczyliście w ankiecie. Wśród waszych propozycji znalazło się 213 więźniów na 96 strażników, czyli mniej więcej 2/3 ze wszystkich waszych propozycji to były propozycje dla więźniów, a 1/3 dla strażników, tak zaokrąglając je to bardzo. Ale najważniejsza statystyka, najważniejsze wyniki to jest pytanie, które zadałem wam na samym końcu ankiety, czy goryl powinien być w tym sezonie strażnikiem czy więźniem? Jeśli nie wiecie, kim jest goryl, to zapraszam was do czytania komentarzy i pamiętnika goryla, którego prowadzi Lancer. Odwala kawał dobrej roboty, więc możecie sobie tam poczytać tę historię, nadrobić w każdym komentarzu od 3 sezonów bodaj, albo 2 od 3 chyba. Ciągle, ciągle nie wiem, nie sprawdziłem jeszcze dokładnie, od którego dokładnie sezonu Lancer prowadzi dziennik, ale możecie przejrzeć każdy odcinek i znajdziecie tam jego komentarz z dziennikiem, w którym prowadzi historię goryla. Bardzo ciekawą historię, która ma więcej plot twistów niż moje życie. Nie, dobra, to w sumie kiepskie porównanie. Nieważne! Więc, szanowni państwo, za tym, żeby goryl był strażnikiem, było 50,5% waszych głosów, a za tym, żeby był więźniem, jest 49,5%, więc różnica jest dosłownie w 1%. To było bardzo, ale to bardzo wyrównana rywalizacja, zatem goryl jest strażnikiem. Strażnikiem, strażnikiem, strażnikiem będzie goryl w tym sezonie. Dobrze, koniec statystyk. Przejdźmy wreszcie do najbardziej ciekawej części, wydaje mi się dla was, czyli prezentacji imion dla strażników i więźniów. Oczywiście zrobimy jakąś tutaj mieszankę wybuchową, proszę państwa. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jep, oto i lista, oto i prezentacja. Zacznijmy od więźniów. Dziabąk, kolegi Dropsiarz 369. Smaguś to propozycja jeźdźców kolorowych koni. Kasza, pomysłu Mikrusa Gruza. Wydra, kolegi Hispano. Wydra musiała się pojawić, jeśli nie wiecie, o co chodzi z wydrą i z przyspieszaniem cofania czasu, zachęcam was, żebyście obejrzeli streama numer 1, który był z gry Life is Strange. Dowiecie się, o co chodzi z wydrami. Karton, kolegi Siódmy Kamień. Kiełbas to pomysł Miałmrona. Gryziwąs od koleżanki Jestem Bardzo.
Spinacz to pomysł Sonicusa 02. I na końcu Kieł kolegi Master Wiewiór. No dobrze, to teraz polecimy po oficerach. Od początku. Oczywiście na samym wstępie oficer Goryl. Nie patrzcie na to, czy tam jest pan, ponieważ to może być oficer, bo to w polskim języku jeszcze wciąż nie jest zmienione. Mam nadzieję, że w wersji ostatecznej będzie to poprawione i nie będzie pan, tylko oficer. Także Goryl, pomysł oczywiście Lancera, który prowadzi dzienniki pod każdym odcinkiem. Oficer Scyzoryk, pomysłu kolorowego Smerfa. Oficer Niuchacz, kolegi Laret 90, czyli Przemysława, członka Skype Nazi. Oficer Holzer to pomysł W. Jochymczyka, czyli prawdopodobnie Wojciecha albo Waldusia, albo coś w tym stylu, bo przecież nie Wiktora, nie? Następnie Klucznik Kamila Adriana albo Adriana Kamila. Nie mam pojęcia, które to twoje imię, które to twoje nazwisko. To interesujące jest. Następnie Cerber, oficer Cerber. Od użytkownika Project 007. Oficer Cyklop to pomysł szwedzkiego chomika. Oficer Trzepak, wymyślony przez Stefana Maliniaka z Bieszczad. Oficer Paruwa to pomysł Dinomixa 63. I na końcu oficer Koniak pomysłu Vertus Games. Także prześledziliśmy wszystkie imiona. Dzięki wam bardzo za te wszystkie pomysły. Tych pomysłów było tak dużo, że o Boże, dobrze, że udało się w końcu coś wylosować. Także jeszcze raz wielka piona za wszystkie propozycje. Chciałbym jeszcze specjalnie podziękować <clears throat> kilku osobom, które wysłały naprawdę bardzo fajne i konkretne historie jako pomysły do fabuł dla Szpary. A przede wszystkim chciałbym podziękować Mr. Maroko 193, Vertus Games, Takashi JP, Miaumron, Wixikik, Kerosin, Jestem Bardzo, Wiktor Jochymczyk, Osa 1020, Wojta Siasty, Dark Corn Shadow, Kamil Jadran i Project 007. Wasze historie zapadły mi głęboko w pamięć, naprawdę były niezłe, więc wam bardzo dziękuję za tę waszą niezwykłą kreatywność i oby tak dalej. Dobrze. Szanowni Państwo, przeszliśmy przez wszystkie, po prostu wszystkie punkty, które miałem sobie tutaj lekko spisane, więc możemy wreszcie zacząć grać w Camp Epsilon, także startujemy! Oto i on! Camp Epsilon, gaszenie świateł, dzień pierwszy. Co ciekawe, nie mieliśmy żadnej informacji początkującej. Zawsze przecież zaczyna się jakby start od takiej informacji, że trafiłeś do więzienia, jakaś historia krótka więzienia, coś tam, coś tam, a tu nic. A tu po prostu mamy od razu morning roll call. Dobra, siema.
To jestem ja. Oto gnojki, których cele dzisiaj przetrzepiemy. Zaczynamy oczywiście od trzepania. Kieł i Gryziwąs będą mieli przetrzepane cele. Dobra, zobaczymy, o co chodzi tutaj. Cały czas tutaj, kurde, chodzą. O, już 39, kurczę, tego poziomu wściekłości strażników. Okej. Zaraz zaczniemy tutaj penetrować. Oczywiście pierwszy dzień to zawsze jest dzień rekonesansu, sprawdzania, co tu się dzieje i tak naprawdę o co chodzi. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że to więzienie jest na otwartym powietrzu. Wszystko tutaj jest na otwartym powietrzu. No dalej, ugryź sobie. Mogę? Oczywiście, że możesz. Przypominam, że polski to jeszcze nie jest jakiś super dopracowany tutaj język, choć może to się lekko zmieniło. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że po wypuszczeniu Escapista to już zupełnie będzie top notch. Także proszę bardzo, oficer Gorel, oficer Scyzorek i oficer Niuchacz tutaj będą z nami cały czas nas tutaj pilnować przy tych wszystkich spotkaniach gromadnych. No dobra, nie będę odchodził, bo kurde, cały czas się tutaj będą pluli. Przede wszystkim Gorel się tu pluje. Ja mam wrażenie, twoją japę kiedyś już widziałem. Ty tak znajomo wyglądasz, chłopie, że coś mi tu śmierdzi. Dobra, norma robocza, stanowisko ogrodnika. I oczywiście pranie mordy. Smagus leje się, Smaguś leje się z kiełbasem. Z kiełbasem? Ciekawe, jak się go odmienia. Czy może jednak napisać, powiedzieć, że z kiełbasą się leje. Dobra, weźmiemy sobie kabel. Odłamek szkła może nie, może weźmiemy sobie gwoździe. Dobrze. Odwalmy brudną robotę. Mamy tu, widzę, kuchnię, bardzo spoko. O kurde! Nawet te rzeczy są na powietrzu, czyli nasz, proszę bardzo, ciężarki i jogging. Okej, czyli skakanie na skakance. No proszę, dobra, spoko. Ale zróbmy na początku to, co musimy zrobić, czyli wyciąć wszystkie chwasty z tego cholernego więzienia. Bo za coś trzeba żyć, za coś trzeba, jakoś trzeba zbierać kasę. Przy okazji trochę zaczniemy również zwiedzać, bo widzimy, że dużo rzeczy tu jest na powietrzu faktycznie. Jest bardzo duży przewiew. Tutaj strażnicy chodzą, oczywiście za drzwiami, które potrzebują naturalnie czerwonej kłódki. Tutaj sobie z Cerberem chodzę. Cerber na razie mnie nie gryzie. Łypie na mnie ze swoich trzech... O, tu się leją. Ze swoich trzech głów, ale jeszcze żadna mnie nie odgryzła, więc spoko. Dobra, tutaj kieł zlał się z kaszą. Kasza dostał w łeb. To zabiorę jej klej i zegarek. I talię kart. I wszystko zabieram. A co? Wszystko może się teraz przydać. Pierwsze dni to oczywiście jest gromadzenie przedmiotów, bo nigdy nie wiadomo, co się może przydać. Są przedmioty ważniejsze, są przedmioty mniej ważne, ale ogólnie rzecz biorąc, ja na początku zbieram wszystko, bo wszystko może się przydać tak naprawdę. Dobra, odwaliłem robotę, to mogę sobie zrzucić to dziadostwo. Ta placówka nie jest jakaś super fajna, mamy kuchnię, dobra, możemy zacząć również tutaj sobie sprawdzać. Dziabąk pracuje w kuchni, z tego co widzę. Tu zrobiliśmy już rundę, więc wiemy, co nas tu czeka. Widzę, że te tutaj ogrodzenia są pod prądem, więc trzeba będzie znaleźć, gdzie jest generator. Tu mamy oczywiście cele. Słyszałem, że Kiełbas dostanie manto. <laughs> Chyba już dostał. Tutaj mamy miejsce, gdzie możemy ćwiczyć swoją inteligencję. Regał na książki podnosi nam intelekt.
Tak właśnie, dobra. Co mamy tutaj? Tu mamy prysznice chyba. Tak, prysznice są tutaj. Kible są tutaj. Strażnicy wchodzą do kibli, więc niestety nie będzie tutaj dobrego miejsca do trzymania nielegalnych przedmiotów. Chwilowo w ogóle nie widzę żadnego miejsca, gdzie można by trzymać nielegale. Oni cały czas tu wszędzie łażą. Tutaj jest bramka, która będzie pikać, jeżeli będziemy mieli nielegalny przedmiot oczywiście. I czerwony syf. Czyli czerwony ten, no wiadomo co. Czerwony... Będę musiał kogoś wywalić, bo mi zajęli, kurczę. O, i znowu QIE wróciło. Zajęli mi moje ciężarki. Czyli znowu wróciła zabawa QIE. No dobrze, to może dlatego, że akurat ten typ narzędzia, przyrządu, czyli właśnie te ciężarki, jak to nazwali, czyli no, jak to się mówi inaczej, to nie są ciężarki, to powinno być bardziej profesjonalną nazwę powinno mieć. Wyciskarka do bicepsów. O, wyciskarka do bicepsów nawet niech będzie. Czyli każdy przyrząd tak naprawdę ma swój sposób obsługi. No dobrze, po co ćwiczymy na siłowni? Na tej mini siłowni? No po to, żeby przypakować swoją oczywiście siłę. Standardowo. Siła nam się przyda do obijania mordy. A nie wiadomo, czy to się obijanie mordy będzie nam tu przydawało, czy nie. Prawdopodobnie tak, bo to wiadomo, że trzeba by na to zwracać uwagę. Nie widzę, na razie nie widzę tu nigdzie kamer, ale no to gdzie mogą być kamery, skoro wszystko jest na powietrzu? Jeszcze żadnej kamery nie widziałem, natomiast teren chyba zwiedziłem już cały. Dobra. To jest Smagusia. Cela, dobra, ja tutaj biurko Kasza, twoje biurko. Dobra, muszę rozpoznać, które to jest moje biurko. Najgorsze jest to, że tu wszystko widać. Wszystko, kurde, widać. Zostawię te rzeczy. Standardowo zabiorę wszystkie podstawowe 4, ponieważ one są tak często dostępne i tak łatwo dostępne, nie często dostępne. Że nie muszę się przejmować tym, że mnie tutaj ktoś będzie widział z tym. Są snajperzy. Okej, są snajperzy, więc nie możemy tutaj za bardzo szaleć i brykać. Nie skryjemy się w celi przed tymi strzelaczami, ponieważ jesteśmy ogrodzeni tylko siatką, więc kurde, tu musi być naprawdę ciepło. Czy ja nie będę marzł w nocy, bo już mi się coś widzi, że będzie słabo? Dobra, mamy tutaj kolejnego strażnika ze snajperką. Nie wiem, co jest tu. Oczywiście tam w ogóle nie mamy dostępu. Tu mamy miejsce, gdzie się będziemy leczyć, kiedy nas ktoś zbije i nasze zdrowie spadnie do zera. I to już by było na tyle, proszę państwa. Czyli wstępny rekonesans wykonany. Tu jeszcze dużo różnych rzeczy jest, żeby było śmieszniej, do których w ogóle nie możemy dojść. To ciekawe. To bardzo ciekawe. Okej, to zobaczmy, gdzie jest koleś od roboty. Zobaczymy, jakie są dostępne roboty w tym. Tylko 3! Ogrodnik, bibliotekarz i kucharz. Ojej.
No dobra, czyli ofert pracy nie mamy zbyt dużo. Wybór jest kiepski. <laughs> Teoretycznie w ogóle wyboru nie ma. No dobrze, to zacznijmy również sprawdzać, jakie mają... Czy Gryziwąs jaki ma ciekawy do tej questik. Gryziwąs. Wiesz, co jest mi potrzebne? Pilnik! Pomożesz mi? Nie! Pilnik to ja sam bym chciał znaleźć. I chyba zacznę przeszukiwać już cele. Na pewno przyda nam się tutaj... O! Blacha! Tylko chwilowo nie chcę zbierać takich nielegali. Na pewno przyda mi się coś do cięcia. Już to widzę. O! Nić dentystyczna. To jest dobry przedmiot. Latarka. <clears throat> No dobra, wezmę, ale raczej nie będzie tu nigdzie ciemno. A, to jest moje biurko. No dobrze, to akurat zrzucę te rzeczy. Jeżeli zbiorę 3 nici dentystyczne, będę mógł zrobić taki przecinak, co całkiem spoko jest. No ale oprócz tego oczywiście trzeba będzie zebrać jakieś przyrządy do zrobienia przecinaka. Przecinak tutaj na pewno się przyda. Mamy kolację, wezmę czekoladę. Nożogrzebień. Z nożogrzebieniem, jeśli <laughs> pamiętacie, oglądaliście poprzedni sezon, było dużo ciekawych rzeczy związanych. Był taki bug specjalny, gdzie kolacja już niedługo, zamierzam dać komuś nauczkę, ściągnie sobie uwagę strażniku, że mógł zrobić swoje. To chyba teraz jest kolacja. Idealnie! Był problem, był taki bug związany z nożogrzebieniami, że wszyscy chcieli nożogrzebienie. Nic innego, tylko nożogrzebienie. Proszę mi prześcieradło i miotła, chłopie. Po kij mi to? Karton, ogarnij się. Dobra, muszę zrobić rozpierduchę, czyli goryl dostanie w mordę. Okej, udało mi się wyświadczyć przysługę, spinacz zdobywasz 25. Świetnie, ale dalej jest niewyrównane! Early accessik, dobra, dostaliśmy w pysk. Trochę odpoczniemy. Przy okazji spadnie nam również zmęczenie, czyli nie musimy wracać na jedzenie, możemy sobie tu przeleżeć aż do 18, żeby i nikt się nie pluł za bardzo. Adrenalina, ropna wydzielina, znaczy to jest w sumie to samo, prawda? Bardzo to samo. Okej. Czyli co? Czerwony klucz, z tego co widzę. Czerwony klucz będzie nam potrzebny. Stanowisko ogrodnika. O, czyli praca rzeczywiście jest 2 razy dziennie też. No dobra, skoro praca jest 2 razy dziennie, to spoko, bo podwójna gotówka. Tu mamy infirmary, czyli karcer. Akurat w karcerze widzę jest kamera, niestety. Chyba że znajdziemy ten. Taki specjalny, nie wiem co to było, żel do włosów? Nie, co to było? Kurczę, takie coś w aerozolu, co może moglibyśmy zalepić całą kamerę, żeby nas nikt nie widział. Pytanie, czy ktoś do karceru zagląda, trzeba by to poobserwować. Jeśli nikt nie zagląda do karceru, to może udałoby nam się zalepić kamerę i w taki sposób zacząć gdzieś coś kombinować przy ucieczce, ale... Szanowny pan personel szpitala jak zwykle o kroczu gada tylko i wyłącznie, ma jakiś problem z tym? <laughs> W każdym sezonie gada tylko o kroczu. Tu się biją oczywiście. Kieł. Zegarek wezmę, bo to jest dobry przedmiot, żeby komuś dawać. Tutejsi klawisze to durnie. Pokaż mi klawiszy, którzy nie są durniami, no. Pokaż mi, to ci normalnie dam 5 dolarów.
Dobra, co my tu mamy? Tu mamy jeszcze jakiegoś krzaczka, więc sobie dziabniemy krzaczka. Spoko, norma robocza wyrobiona, 60 dolców na koncie. Na początek nie jest źle. Dobra, który to była moja cela? To. Schowamy czekoladkę. Wezmę to, bo w razie czego będę już kogoś tam lubił bardziej. O, spinacz. Spinacz mnie jakoś tak chyba lubi nawet. To polubi mnie teraz bardziej. Co to jest? Nic nie jest na sprzedaż. O, to chyba wydaje mi się, że jest poprawione. Nic nie jest na sprzedaż. Wcześniej było chyba coś dziwnego. Także nie jest źle. Dobra, dostaniesz zegarek. I dostaniesz jeszcze jeden zegarek. I teraz spinacz powinien mnie całkiem spoko lubić. 76% opinii. Nie jest aż tak kiepsko, jak było w San Pancho, że default, czyli taka domyślna wartość lubienia, czyli opinii była na poziomie 30. Tu jest na poziomie, z tego co widzę, 50, czyli taki standard, bardzo fajnie. Dobra, co jest w biurku wydry? Jest wybielacz, może się przydać. Karton. Co ma karton w swoim kartonie? O, krem do golenia, to jest właśnie to. To jest przedmiot, którym ponoć, bo tego nie testowałem jeszcze osobiście, można użyć do czego? Można go użyć do zaklejania kamer. To się może przydać. Kiedyś byłem taksówkarzem. Czekam na dobrą karmę. Chyba nie tutaj, chłopie. Wątpię, żebyś tutaj dobrą karmę dostał. W końcu to jest więzienie. Wydaje mi się, że też można by zebrać trochę tutaj prześcieradełek. Przypadkiem strażnicy... Zabieraj stąd swój żałosny tyłek, szpara! Powiedział oficer Cerber. Co tutaj... Nie mogę prześcieradła na tym położyć? Serio? Nie mogę prześcieradeł powiesić na kratach, ale jaja. <laughs> Czyli zawsze będą mi widzieć? Ale fatalnie, fatalnie. Prysznice, dobra. O, jak przyjemnie. Ej, a gdybym tak upuścił kiedyś mydło pod prysznicem? <laughs> Taki więzienny dowcip byłby. Dobra, spinacz. Książka to mój talizman, który wpadł w złodziejskie łapy kolesia znanego jako Dziabąk. Nie, bo jeszcze jestem za słaby. Karton. Nożoszczoteczka. Nie, bo to obijanie mordy. Przestań, kiełbas! Kiełbas się znowu zaczął rzucać. O, ma skarpetę, książkę i zegarek. Akurat wszystkie te rzeczy posiadam, więc nie muszę ich brać. Karton coś planuje, czuję to. Dołóż mu, niech wie, kto tu dowodzi. Powiedział Kasza. Faworyzować poszukiwany. Wciąż tego nie zmienili. A już dzisiaj przecież jest premiera. Więc przypominam, jeszcze odcinek numer 1 i odcinek następny, czyli odcinek numer 2. Będzie po staremu, czyli z wersji V099. Następne odcinki będą już z oficjalnej wersji. Mam nadzieję, chyba że nawet coś się nagle stanie i twórcy stwierdzą, ej, nie wypuszczamy jednak, bo jest tyle bugów, że nie możemy. Więc standardowo oficer Goryl, Scyzoryk i Niuchacz. Przybył wasz król. Czekają, żeby nas tutaj ochrzanić po raz ostatni. Powiedzieć, co myślą o nas. Smaguś i Kieł będą mieli sprawdzane cele.
Jednemu z was przyda się trochę odosobnienia. Powiedzcie, pozwólcie lumpy, że powiem wam, jak rzeczy się mają. Można mówić dopiero, gdy kiwnę. Nie widzę, żebyś kiwał, chłopie. Uwaga! Co uwaga? No i co? Jednemu z was przyda się trochę odosobnienia. To już mówiłeś, powtarzasz się. Poranny apel. Roll call to apel. No chyba to się nawet zgadza. Dobra. Odwrócę uwagę przy porannym apelu. Luz. Gryziwąs, a co ty masz ty dla mnie tutaj? Ti, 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 ti. Uwagę przed śniadaniem. Śniadanie przed nami, okej. Czyli co, dwa razy na śniadanie? Poranny apel i śniadanie. Dobra, czyli jutrzejszy dzień trzeba będzie zacząć od tego. O! Dostałem achievementa! Master Craftsman. Aha, to było chyba coś takiego, że trzeba mieć 12, 16 crafting note'ów znalezionych tutaj i wrzuconych, ale że ja już mam wszystkie, dosłownie wszystkie crafting note'y, które mogły być znalezione, to je posiadam. Oczywiście to jeszcze są jakieś błędy tutaj typu invalid item, skarpeta, kamizelka, shorty. Nie wiem, o co chodzi, czapka. No więc nie muszę się już o to martwić i mam zaliczony pierwszy achievement, proszę państwa, pierwszy achievement. I proszę bardzo, drewno balsy się nie zmieniło, ale podstawa tratwy jest ok. Tratwy? Tratwy. Hak doliny, to się zmieniło od chyba to było tyrolka hak, teraz jest hak doliny, czyli jest poprawione. Jest żagiel, jest prowizoryczna tratwa. Dobra, widać, że trochę popracowali nad polskim językiem. Wzmocniona odzież więzienna, jest lepiej. Natomiast jeszcze drewno balsy... A! Dobrze, wiem, dlaczego jest drewno balsy, bo balsa to jest typ drewna. I to jest napisane drewno balsy, czyli to jest po prostu drewno czego? Kogo czego? Balsy, czyli tego dziwnego drzewa, więc wszystko powinno być okej. Tylko ta tratwa oczywiście z żaglem będzie oczywiście będzie przydatna w HMP Iron Gate, bo już wiem, że tam dookoła, jak walka teraz jest woda, więc tu na pewno się to nie przyda. Ale bedsheet jeszcze nie jest zmienione. Jeszcze tu widzę, że jest po angielsku. Dobra, koniec czytania tych pierdół, bo się dzień kończy. Hej lump, jeden z was zrobił coś naprawdę głupiego. Czyli co? Beknął? Okej, to jest moja cela. Mega ciemno, mega przewiewnie, mega jasno. Strażnik niuchacz. Tutaj oczywiście niucha. Także cóż, szanowni państwo, kończymy dzień pierwszy. Mniej więcej wiemy, co trzeba robić. I chyba przyda nam się przede wszystkim coś do ciachania, więc trzeba będzie zebrać wszystkie rzeczy, które są pilnikami albo niciami dentystycznymi przede wszystkim, żeby cokolwiek móc tu zrobić. Idziemy spać. Czy chcesz przespać się do rana i zapisać swoje dotychczasowe postępy? Tak chcę.